Polska potrzebuje wizji otwartego, nowoczesnego, tolerancyjnego, progresywnego kraju, wizji na miarę XXI wieku. I tylko zjednoczona centrolewica razem z Grzegorzem Napieralskim, razem z Aleksandrem Kwaśniewskim.
Panie Przewodniczący, zapraszamy, bo tutaj rozmawiamy właśnie, my poruszyliśmy bardzo ważny wątek. Jutro spotkanie Janusza Palikota z Aleksandrem Kwaśniewskim. Coś z tego będzie?
Nie.
No jak nie? No przestań, buduj lewicę, nie dziel.
Znaczy nie. Znaczy ja jestem za tym, żeby budować lewicę, ale uważam, że to spotkanie będzie takie dobre przy herbacie. Tak naprawdę liderzy obecni w polityce dzisiaj, czyli tu w parlamencie, muszą przesądzić, jak będą listy wyglądały.
Jakby pan przekonał tutaj pana przewodniczącego?
On jest przekonany już do wspólnej lewicy. Polska potrzebuje wspólnej lewicy i jak ktoś mówi nie, to znaczy, że jest...
Ale jak przekonać Sojusz Lewicy Demokratycznej? No widzieliśmy, jaki jest stosunek do tej współpracy.
Nie wszyscy, nie wszyscy. No ale to Sojusz Lewicy Demokratycznej jest w takim razie wielkim hamulcowym zmian na lewicy. Ja marzę o wielkiej lewicy razem z Grzegorzem Napieralskim, razem z Leszkiem Millerem, z Aleksandrem Kwaśniewskim, z Wandą Nowicką, z Januszem Palikotem i wtedy będziemy mieli szansę przeciwstawić się temu wielkiemu popisowi niekompetencji politycznej, jaki zaserwowali nam ostatnimi laty Prawo i Sprawiedliwość i Platforma Obywatelska.
Jesteśmy przekonani, że Sojusz Lewicy Demokratycznej przy wsparciu Aleksandra Kwaśniewskiego to jest początek końca Platformy Obywatelskiej i Prawa i Sprawiedliwości. Co do tego jesteśmy przekonani.
Ale czy tam jest miejsce dla ruchu Palikota?
Tam nie ma miejsca dla Janusza Palikota, bo Janusz Palikot sam się wykluczył ze współpracy, obrażając wszystkich posłów, obracając liderów partyjnych, nie dotrzymując żadnego słowa, zmieniając swoje poglądy. No, krąży już taki dowcip. Jedna z dziennikarek pyta Janusza Palikota o jego poglądy, a on pyta, z którego roku. No mniej więcej tak jest z Januszem Palikotem, że nie wiadomo nigdy, jakie są jego poglądy. Ja bym się nie zdziwił, jak za chwilę by Janusz Palikot na nowo otworzył gazetę Ozon.
Nie słyszałem, żeby Janusz Palikot w kwestii formowania centrolewicy zmieniał kiedykolwiek zdanie. Od samego początku uważamy, że osobą, która powinna stanąć na czele szerokiego frontu centrolewicy, jest Aleksander Kwaśniewski. I my to mówimy od zawsze. Jeżeli ten pomysł się Leszkowi Millerowi zaczął nagle niespodziewanie dzisiaj podobać, w przeddzień tego jutrzejszego spotkania, no to zapraszamy. Po raz kolejny wyciągamy rękę do Leszka Millera. Leszku, jest miejsce dla ciebie w tym projekcie.
Sądzę, że najdojrzalszą formacją na dzisiaj, nie wiem czy na jutro, jest jednak Sojusz Lewicy Demokratycznej i on, opierając się na żelaznym elektoracie, to wygra. Elektorat Janusza Palikota jest elektoratem bardzo miękkim, zainteresowanym raczej jaraniem ziół, a nie poważną polityką.
Czyli odradzałby pan Leszkowi Millerowi tę współpracę z Januszem Palikotem?
Nie uzurpuję sobie być doradcą pana przewodniczącego Leszka Millera. Ja sądzę, że on jest doświadczonym politykiem i wie, co robi. Zwłaszcza jak poczuł te 13-15% w sondażach, to jako stary, stary wyga polityczny nie odpuści. I żadnego Palikota Do swojego kręgu najbliższych współpracowników, nawet namawiany przez Aleksandra Kwaśniewskiego, z którą dalej łączy go tak zwana szorstka męska przyjaźń, nie dopuści.
Nie wydaje mi się, żeby rezultatem tego spotkania były bardzo konkretne deklaracje, zwłaszcza ze strony pana prezydenta Kwaśniewskiego. Wydaje mi się, że trochę mało czasu jeszcze upłynęło od tego kryzysu, przez który przeszedł ruch Palikota, co chyba nie jest jeszcze najlepszym momentem na to, żeby pan prezydent Kwaśniewski chciał się w sposób jednoznaczny deklarować, jaką rolę postrzega w budowie przyszłej lewicy.
Jeżeli spotka się jutro Kwaśniewski z Palikotem, to przegra tym Kwaśniewskim. No bo to jest jakaś, jeżeli się spotka, to jest próba ratowania Palikota i dołowania Kwaśniewskiego. Nie, nie, lista Kwaśniewskiego to będzie lista, która raczej, delikatnie mówiąc, będzie początkiem końca politycznym Kwaśniewskiego, niepotrzebnym, bo ma dorobek, był świetnym prezydentem i niepotrzebnie to marnuje.
Władza leży na ulicy. I PiS, i Platforma są skończone. Nie mają żadnego potencjału mobilizacji prawdziwej serc obywateli. Polska w bardzo wielu miejscach jest w kompletnej stagnacji. Od służby zdrowia przez politykę do spraw wykluczeń, poprzez edukację, do wreszcie polityki przemysłowej, że w tych wszystkich obszarach jest oczekiwanie na jakąś nową jakość, której na pewno nie da ani Platforma, ani PiS. Aleksander Kwaśniewski ma potencjał udźwignięcia i wyborców ruchu Palikota, i SLD, i części jakiejś tam centrolewicy, liberalnej lewicy i tak dalej. W związku z tym to jest też taki moment w jego karierze politycznej, gdzie on wciąż może odegrać tę rolę. Więc albo teraz, czyli w tych wyborach 2014, 2015 roku, albo już nigdy Aleksander Kwaśniewski nie wróci do polityki. Ma to, co ma. Z jednej strony Palikota, z drugiej strony Millera. Ja mu chętnie pomogę to posklejać. Czy to się uda? Zobaczymy.
To nie niepokoi pana to jutrzejsze spotkanie z Aleksandrem Kwaśniewskim?
Nie, niepokoi mnie. Przecież prezydent Aleksander Kwaśniewski może spotykać się z każdym, tym bardziej, że na Facebooku pan prezydent napisał, że na prośbę między innymi Janusza Palikota i Marka Siwca. To jest dla mnie zrozumiałe. Natomiast jestem przekonany, że Aleksander Kwaśniewski, mając tu przecież wielu przyjaciół w SLD i widząc też, jak powoli odbudowujemy się i że jesteśmy też na fali wznoszącej, przy jego pomocy możemy zakończyć w końcu te lata rządu i PiSu, i Platformy Obywatelskiej.
No bardzo ciekawa jest ta zmiana zachowania Leszka Millera. Jeszcze miesiąc temu Aleksander Kwaśniewski Millerowi był do niczego niepotrzebny. Były zgryźliwe komentarze, że niektórzy muszą się czepiać fartuszka byłego prezydenta, a SLD idzie własną drogą i nie potrzebuje ani Kwaśniewskiego, ani jego porad, ani jego obecności. No, najwyraźniej to, że dochodzi do zbliżenia między Aleksandrem Kwaśniewskim a ruchem Palikota, wzbudza w Leszku Millerze jakieś emocje i to chyba emocje takie bardzo Gorące. Natomiast to zaproszenie Aleksandra Kwaśniewskiego na listy SLD, no nie można tego traktować poważnie. No, równie dobrze Leszek Miller może zaprosić na swoje listy Donalda Tuska albo Jarosława Kaczyńskiego i myślę, że będzie miał dokładnie ten sam efekt, czyli odmowę.